Ja powiem szczerze, że Chojniczanka ma bardzo mocny zespół i to było widać, że doświadczenie i taka pewność w graniu, spokój również przez, przez nich przemawiała, ale my wytrąciliśmy ich większość atutów, byliśmy konsekwentni w defensywie i w zasadzie nic nam nie groziło. O to chodzi, żeby cały zespół jak najwięcej dała siebie w defensywie, bo z przodu jesteśmy bardzo, bardzo mocni.
Każdym razem jak chodzę na boisko, to chcę jak najwięcej dla drużynie. E, dzisiaj trener zastosował taki wariant. E, muszę przyznać, że w moim wykonaniu to spotkanie było dzisiaj średnie, średnie, ale strzeliłem bramkę, wygraliśmy mecz i bardzo się z tego cieszę. No, mamy swój sposób gry, nastawiamy się przede wszystkim na kontrę, żeby wybronić, nie stracić bramki. Skutecznie kontrujemy, jeszcze kilka było sytuacji, można było wynik podwyższyć. Tak jak mówię, cieszymy się, że wygraliśmy.
siedem minut, wspaniałe, dwie żółte, jedna bramka. Pierwsza pół na pół, ale druga szczerze skandal, bo wstałem od razu, no może i trochę chciałem wymusić karny, ale od razu wstałem, bo nikt mnie nie dotknął, więc nie wiem, dlaczego ta żółta kartka.
Nie patrzmy na razie na to, czy jesteśmy liderem, czy wiceliderem, czy mamy trzecie miejsce. Ja bym się skupił na tym, żeby jak najwięcej punktować, bo ta runda jest po to, żeby tych punktów jak najwięcej załapać, żeby na wiosnę wyznaczyć sobie konkretny cel i o niego walczyć.